Była tablica i nie ma tablicy. Był pomnik i nie będzie pomnika. Był plac 22 lipca, a teraz w Lipsku będzie rynek. Tak w demokratycznej III Rzeczpospolitej znikają ślady socjalistycznej przeszłości. Zmiany następują również w sferze wychowawczej. Otóż 3 maja 1993 roku zostaje reaktywowany w Lipsku Związek Strzelecki Strzelec. Organizacja ta nawiązuje do piłsudczykowskiej tradycji. Jednostka strzelecka nr 1005 imienia pułkownika Dionizego Czechowskiego funkcjonuje przy Zespole Szkół Zawodowych w Lipsku i jest pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej. Planuje się utworzenie w szkole klasy o profilu wojskowym i stworzenie strzelnicy. Tymczasem strzelcy rozszerzają swoją wiedzę na szkolnych lekcjach z przysposobienia obronnego i organizacyjnych spotkaniach. O lipskich strzelcach już głośno w prasie regionalnej i ogólnopolskiej. Strzelecka kronika skrupulatnie odnotowuje udział w zajęciach, ćwiczeniach, marszach, awansach, uroczystościach patriotycznych oraz w tanecznych manewrach swojego dowódcy. A co ponadto dzieje się w szkole? Szkolną codzienność odnajdujemy w innej klasowej kronice. Zaangażowany kronikarz ciekawie ilustruje i opisuje ciężkie życie ucznia. Oto ono. Dzień chłopaka, otrzęsiny, Mikołajki, Dzień Zakochanych, Tłusty Czwartek, Dzień Kobiet, Dzień Wagarowicza, Dzień Sportu, jeden dzień z życia w klasie, klasowe osiemnastki oraz wycieczka, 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 wycieczka. Pewnie sądzicie Państwo, że to kronika klasy o profilu rozrywkowo-turystycznym. Otóż nie, to kronika Liceum Ekonomicznego.